Ja znam Pawła, odkąd tutaj przyszedłem. Paweł chyba tutaj całe, całe życie w W K S-ie gra.
Paweł jest tutaj od samego początku, praktycznie od, od dzieciaka. Zaczynał, zaczynał, zaczynał jeszcze w Starym Kucharze, teraz już nie ma takich, był tam siedmiu czy ośmiolatkiem i od tamtej pory jest związany bez przerwy z tym klubem, czy było dobrze, czy było źle, czy była trzecia, czy czwarta liga, czy był taki okres, że była i nawet A-klasa. Paweł tutaj był, grał, pomagał, także chwała mu za to i, i, i na pewno, na pewno fajnie, że jest z nami i oby jak najdłużej.
A ostatni mecz z kim wygraliście?
W Sieradzu graliśmy.
A, czyli derby lokalne.
Derby, derby, derby. Też tak się mecz fatalnie ułożył, kurde. Przy zero zero mieliśmy sytuację. Później nam dwóch prawidłowych bramek nie uznali. Sieradzem gramy i sędziowie Sieradza nam sędziują, nie? No tak z dwa dni wcześniej przed meczem zawsze sobie tutaj wszystko organizujemy, robimy tak, żeby tutaj już przed meczem było jak najmniej pracy. Yy, Trenujemy cztery razy w tygodniu. Jeden dzień mamy zawsze wolny, chyba że jak wypada mecz w niedzielę, no to jeszcze mamy w sobotę tak samo trening.
Powiem wam ogólnie tak, że, że tutaj pewnie mało kto wie, ale w drużynie W K S-u Wieluń grają, grają praktycznie amatorzy, wszyscy pracują, przychodzą po pracy do, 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 na trening. Także to wygląda następująco. Jednym z nich jest Paweł Dubiel, który pracuje tutaj na obiekcie, na obiekcie w Osiru. No i co mogę powiedzieć? No pracuje tak jak wszyscy, tak? Maluje linię, wiesza bramki, kosi trawę, wałuje boisko. Także robi wszystko, co jest potrzebne tutaj wokół, wokół, wokół stadionu.
Raz, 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 raz.
Wszystko działa?
Wszystko gra, należy.
Meczowym jest już tu od ósmej rano, więc jest, jest cały dzień. Oczywiście mamy tutaj, pan Rysiu go zwalnia z pewnych obowiązków, ale wiadomo, że swoją pracę wykonać też musi. No i wiadomo, no jest później ciężko, żeby się też czasami pozbierać na to, żeby wyjść o tej godzinie piętnastej czy szesnastej i zagrać jeszcze pełne dziewięćdziesiąt minut.
Znaczy się, na pewno w kadrze jestem, a czy wyjdę w pierwszej jedenastce, to się wszystko okaże.
A my tymczasem mamy zmianę w zespole Wielunia. Na boisko wejdzie za chwilę z numerem szóstym Paweł Dubiel. To jest ciekawa postać, oprócz tego, że gra w piłkę, on także pracuje tu na obiekcie. Przed meczem malował linię. Dubiel.
Ogólnie jeszcze po meczu muszę tutaj zostać, zostać raczej. No i ogólnie posprzątać później jeszcze to wszystko, bo poogarniać, że tak powiem. Żeby kosmicznych jaj nie było?